Rainbow. Po tym filmie nigdy nie spojrzysz na ten trik tak samo. Zostań do końca, zobaczysz, gdzie możesz go naprawdę wykorzystać. A, bym zapomniał, to jest Tobiasz, prawdziwy kozak. Krok pierwszy, pięta przed piłkę. 2. Wewnętrzna część drugiej stopy za piłkę. 3. Unieś tylną stopę i piłkę powyżej kostki. 4. Przechyl się do przodu i wybij piłkę przednią nogą, piętą albo wewnętrzną częścią stopy. Po każdym odbiciu od razu zatrzymaj piłkę i przejdź do kolejnej próby. Tam, gdzie spadła. Nie czekaj, nie poprawiaj. Czas obalić mit. Rainbow to nie tylko przerzut za plecy. Traktuj go jak plastelinę, z której możesz ulepić swój własny pomysł. Podanie do kolegi, efektowna kiwka albo element freestylu. Użyj wyobraźni. Rainbowa sprawdzisz w praktyce na wakacyjnym obozie Draft Football Camp. Bez względu na to, czy dopiero zaczynasz, czy jesteś kozakiem jak Tobiasz, każdy gra tyle samo, a poziom wyzwań dopasowany jest do twoich umiejętności. Tobiasz też będzie na obozie. Brzmi całkiem spoko, prawda?